Hejcie, z tej strony Materiał i witam was w F jeden Road to No Assist, czyli w drodze, w której będę próbował jeździć bez asyst. No jak sami widzicie, zacząłem jazdę w Grand Prix Monaco. No i cóż, zobaczymy, czy sobie dam radę przejechać w ogóle to okrążenie, ponieważ jadę bez kontroli trakcji. Jak mi nie wierzycie, to zaraz wam pokażę. No i jak na razie widzicie, całkiem ok mi idzie, ale jak sami widzicie, do Bułczana tracę bardzo dużo czasu. Tutaj mały lock-up, jeszcze A B S-a w stu procentach nie umiem. Jestem ledwo, jestem trochę w stanie kontrolować. Tutaj, no i już cięcie zakrętu, no i tutaj już mały uślizg był. No i cyk, zobaczymy, jak sobie poradzę. Jest to mój drugi dzień nauki jazdy bez asyst. Dzisiaj, wczoraj stwierdziłem, że spróbuję wyłączyć e, asystę kontroli trakcji. No i całkiem ok mi idzie, całkiem ok. Szkoda, że ścięcie zakrętu, no i tutaj linia, y, będę musiał poćwiczyć, oj, tutaj za dużo gazu, no i już odpadłem. A teraz, żeby było, że jadę bez kontroli trakcji, więc kontrola trakcji jest y, wyłączona. Zostały jeszcze tylko mi dwie rzeczy do wyłączenia i będę już spełniony, czyli oczywiście manetki, czyli skrzynia biegów, no i e, ten, linia, żeby na linii po prostu jakoś sobie po prostu poradzić. No ja skończę to okrążenie. Monaco nie jest moim torem, więc będzie też trzeba je później wymasterować. Dlatego staram się tutaj od razu, no bo jak uczę się jazdy bez asyst, to się uczę przy okazji na najtrudniejszym torze, więc później na łatwiejszych torach będzie mi łatwiej. No i cyk. Ukończyłem moje okrążenie, minuta trzydzieści sześć, no i sześć dziesiątych. No i znowu niewyjaśniony czas, więc jeszcze mam dla was taki mały bonus, ponieważ to nie jest mój pierwszy dzień, który zacząłem, bo zacząłem jeszcze wczoraj. No i cyk. E, teraz takie będzie małe cięcie i pokażę wam te spiny, które zrobiłem dnia pierwszego. Jechałem Mercedesem też w próbie czasowej w Australii, więc cięcie.
Więc jak sami widzieliście, te spiny były e, o wiele lepsze. No i tyle. Jak na razie postaram się zrobić jeszcze jedno kółko. Będzie to taki filmik bardziej informacyjny, z moimi sukcesami się będę chwalił. No jak na razie jestem bardzo wolny bez y, A B S-u. Dlatego jadę też na siedemdziesiąt, bo wcześniej byłem całkiem ok, byłem w stanie jeździć nawet na w osiemnastce, raz mi się na stówce udało całkiem dobry wynik zrobić. Oczywiście na sto procent A I, żeby nie było, więc było fajnie. No ale jako że jeździłem z asystami, no to czułem się, że jestem szybki, ale to było takie złudzenie, bo tak naprawdę jeździłem z asystami i jeśli jeszcze jeź-, jeździcie bez asyst, to polecam wam naprawdę pouczyć się, yy, nie wiem, nawet można w sterowaniu trochę pogrzebałem, żeby jakoś mi się łatwiej ten, ten hamul-, gaz przyciskał i jakoś to mi leci i no i cyk. Jest to jak na, jak na razie początek mojej próby, więc teraz za chwilę spróbuję zrobić jakieś fajne okrążenie w tym Monaco i wam je pokażę i to będzie koniec tego pierwszego jakby filmu jazdy bez asyst. Oczywiście będzie to taka seria dodatkowa i mam nadzieję, że tak pod koniec tej serii będę patrzył na te swoje pierwsze odcinki i będę czuł dumę, że udało mi się radę, do, do, dokonałem tego challenge'u i że po prostu zasługuję na szacunek, że p-, nauczyłem się. Więc przechodzimy i postaram się wam pokazać jakieś moje czyste okrążenie, więc cięcie.